Jeśli wykorzystujesz gua sha jedynie do drenażu limfatycznego, naprawdę bardzo dużo tracisz. Wiem, wszędzie w internecie widnieją filmiki, gdzie trzeba pobudzać limfę przed masażem gua sha, ale tak naprawdę gua sha oryginalnie wcale nie jest przeznaczona do drenażu limfatycznego. Owszem, ona będzie stymulowała przepływ limfy, będzie poprawiała Twoje krążenie, ale też świetnie możesz nią modelować, pobudzać i naprawdę kształtować rysy swojej twarzy. Pokażę Ci teraz jedno świetne ćwiczenie, które pomoże Ci w obrzękach pod oczami i wcale nie będą to typowe ruchy drenażowe. Rozciągnij tutaj skórę w okolicy swojego oka i tym rogiem płytki rozcieraj dosyć mocno tutaj, w tym obszarze, kierując się w górę. W ten sposób nie tylko pozbywasz się obrzęku z okolicy oka, ale kierując się tutaj w górę, uwalniasz ten zastój, ten nadmiar płynu, który tworzy się pod Twoim okiem w postaci takich worków. Dodatkowo stymulujesz krążenie, poprawiasz koloryt w okolicy swojego oka. Gua sha to naprawdę świetne narzędzie. Pomoże Ci wykonturować twarz, pozbyć się bólu, również przyspieszy drenaż limfatyczny, ale to na pewno nie jest główne zastosowanie gua sha.